Małżeństwo można porównać do takiej wspólnej drogi. Za chwilkę, jak wyjdziecie z naszej świątyni, wspólnie pójdziecie z radością, trzymając się za ręce, będziecie podziwiali piękno stworzonego świata.
Well, I've been watching you from way across the room. I like the way your body moves. You're pushing like a riot, acting like you like it. I would leave if I were you.
Może się zdarzyć, że któreś z was na tej drodze się potknie. To wtedy też nie można tej osoby zostawić, ale trzeba szybko wrócić i pomóc tej osobie się podnieść. Jak będziecie dalej sobie razem tą drogą szli, tą drogą życia, to okaże się, że często będziecie zmieniać tempo. Jedno z was będzie chciało iść szybciej, drugie troszkę się zmęczy i będzie zwalniać. To wtedy, moi drodzy, nie można się rozejść, trzeba się zatrzymać. Trzeba się zatrzymać, na tą drugą osobę poczekać, żeby razem dalej iść tą wspólną drogą.
And I won't let you down. You know that I won't let you down. I wear glasses so that I can see you better. I put shoes on so that we can walk together late at night when all I see are spinning faces. I wear glasses so that I can see you better.
Pamiętajcie, że ta wspólna droga dzisiaj się rozpoczyna i od dzisiaj bardzo będziecie pracowali na to, jak ona będzie wyglądać. Czy ona będzie drogą spokojną i radosną, czy może będzie troszkę drogą pod górkę.
I wear glasses so that I can see you better. I put shoes on so that we can walk together late at night when all I see are spinning faces. I wear glasses so that I can see you better. I wear glasses so that I can see you better. I wear glasses so that I can see you better.